Witajcie, kochani podróżnicy wirtualni. Dzisiaj znowu news z Indii, ponieważ mam ciekawe informacje na temat tych filmeczków, które tam pokazują, że ciała się palą na ulicach i ludzie padają i tak dalej. Z Indii oczywiście. Więc tak, mam taką informację, że 15 lat temu był wielki wybuch gazowy w Bhopalu, a też 2-3 lata temu był taki sam wybuch w północnych Indiach gdzieś koło Orisy. I właśnie jest bardzo możliwe, ktoś to rozpoznał, że te filmy, które rejestrowały te oba wydarzenia, przynajmniej te ostatnie sprzed 2-3 lat koło Orisy, zostały użyte, aby postraszyć trochę bardziej ludzi sytuacją w Indiach. Najświeższe informacje są takie, że 90% ludzi, którzy zachorowali na oną chorobę, wyzdrowiało. Także pozdrawiam Was serdecznie, Vanakkam, namaste, cześć. A jeszcze a propos, może nie a propos, to jest właśnie mój patchwork, który zrobiłam dla mojego kochanego. Tak on wygląda mniej więcej. O, pokażę Wam może lepiej jakoś. To tak przy okazji, żeby nie było tak szaro. Namaste, Vanakkam, cześć.